Dzień dobry, moi drodzy, energie dnia, <clears throat> dzień 22 kwiecień 2022, piątek. Macie do wyboru trzy serie kart. Seria numer 1, 2 i 3. Tutaj będziemy mieć przesłanie od kart tarota, runy i minerał. I pozostałe grupy kart tak samo wyglądają. Pierwsza, druga, trzecia. 22 kwiecień 2022, piątek. Tradycyjnie dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, maile. Nie tylko te z zapytaniami do moich kart, ale takie zupełnie prywatne. I oczywiście pamiętajcie, że każde maile czytam i staram się naprawdę odpowiadać na każdy z nich. Jeżeli macie pytania do moich kart, to oczywiście zapraszam do pisania na mój adres mailowy. Drogi odpowiedzi są trzy, a mianowicie w formie publicznej na YouTube, w formie prywatnej, w formie tekstowej na maila i jest również możliwość sesji telefonicznej, na którą też bardzo serdecznie zapraszam. A zatem dzień 22 kwietnia, piątek. Jedynka, dwójka i trójka. Zaczniemy sobie od jedynki. Co tutaj karty mają do powiedzenia? Najpierw zobaczymy sobie <clears throat> kartę tarota. Tutaj mamy pustelnika na ten dzień. Czego możemy się spodziewać po tej karcie? Myślę, że to będzie taki dzień, w którym możemy potrzebować przemyśleń, troszeczkę pobycia w samotności. Może to być dzień bardzo spokojny, bardzo uważny, że będziemy zwracać uwagę na wszelkie szczegóły i analizować je. Dobry dzień na poddanie się medytacji, wyciszenie, przemyślenia. To jest dobry dzień na to, w którym można spokojnie zastanowić się nad sprawami dla Was, dla nas bardzo ważnymi. Czyli dużo spokoju. Co runy mają nam do powiedzenia? Już odkrywam kartę. Jest to runa Tiwaz. Jeżeli pracujecie z runami, to tu jest jej symbol, który można sobie zaznaczyć, narysować na swoim ciele. Co nam może dać runa Tiwaz w tym dniu?
Ja powiem tak, jeżeli niektórzy z Was, bo nie wszyscy oczywiście, mają jakąś sprawę sądową w tym dniu, warto mieć tą runę przy sobie. To jest taka runa, która może w tym dniu dać nam dużo pewności siebie i mobilizację do podejmowania decyzji, szybkich decyzji, trafnych decyzji. Myślę też, że pomaga ta runa, może pomóc ta runa w jakiś sposób w działaniach w grupie, tak? Czyli porozumienie. Sprawdźmy sobie afirmację. Ja oczywiście nie omawiam dokładnie tych run, ponieważ no, są to energie dnia, czyli wyciągam tutaj najważniejsze informacje, jeżeli o to chodzi. Afirmacja. Już Wam czytam. Jestem roztropny i odważny, dzięki czemu skupiam wokół siebie ludzi równie niezawodnych jak ja sam. Kamień, minerał. Jeżeli pracujecie z minerałami, to warto go mieć przy sobie w tymże dniu. I tutaj mamy, moi drodzy, opal. No, runa ruchu, runa, przepraszam, kamień, minerał ruchu, realizacji pewnych spraw. Taka możliwość zrealizowania pewnych też przemyśleń, pewnych działań w tym dniu. Takie bezgraniczne oddanie się danej sytuacji, jeżeli tutaj, pamiętajcie, wspomniałam o tych sprawach sądowych, oczywiście nie wszystkich to dotyczy, to jest taka chęć do działania i możliwość przezwyciężenia pewnych rzeczy. I moi drodzy, jeżeli mnie słuchają raki i wodniki, to jest szczególnie minerał dla Was dedykowany, ale oczywiście nie tylko, bo różne osoby z różnych znaków zodiaku wybrały tą wersję numer 1, prawda? Planety, jakie sprzyjają temu minerałowi, to Neptun i Księżyc. Księżyc, czyli intuicja, przemyślenie, tak? Także myślę, że ten dzień dla Was może być trafny w podejmowaniu trafnych decyzji i w takiej mądrości właśnie eremity, czyli osoby, która wie, co wie. I talia numer, nie, może nie talia, tylko grupa właśnie numer 2. Tutaj, jeżeli chodzi o tarota, mamy ósemkę mieczy, To jest dzień, w którym trzeba znaleźć w sobie dużo cierpliwości i wytrwałości. Uwolnij się dzisiaj od negatywnych myśli, od negatywnych działań, ale przede wszystkim negatywnych myśli, bo miecze to właśnie rozum, przemyślenia. Mogą pojawić się w tym dniu pewnego rodzaju ograniczenia, jakieś zakazy, coś, co nas hamuje w działaniu i nie pozwala iść do przodu. Czyli taki troszeczkę dzień zahamowania, niemożności, ale bądźcie pozytywnej myśli i myślcie pozytywnie, żeby te ograniczenia ewentualnie wyeliminować. Runa. Runa Uruz. Tak ona wygląda. No i moi drodzy, co ta runa może nam przynieść w tym dniu? Jako radę, jako talizman, jakie pozytywne wydarzenia mogą się przy udziale tej runy wydarzyć? Myślę, że przy tych ograniczeniach myślowych nasze zdrowie fizyczne będzie nam sprzyjało. Czyli tak, byśmy mieli siłę fizyczną do tego, żeby pokonać pewne aspekty myślowe, prawda? Ta runa przynosi szczęście. Jeżeli potrzebujecie w tym dniu coś przezwyciężyć, o czymś pomyśleć, z czegoś się wyplątać albo zahamować zahamowania, to ona właśnie przynosi szczęście i daje odwagę, żeby stanąć właśnie naprzeciwko temu, co nas może ewentualnie ograniczać. Zwróćcie uwagę również na swoje sprawy materialne, pieniądze. Może warto w coś zainwestować. Ja przeczytam jeszcze dla Was <clears throat> afirmację, jeżeli chodzi o tą runę. Z energii przodków czerpię siłę i życiową mądrość. Pięknie.
I minerał, który może nam towarzyszyć w tym dniu, tygrysie oko, czujność. Bądźmy, jeżeli posiadacie tygrysie oko i pracujecie z minerałami, dobrze jest mieć ten minerał w tym dniu jak najbardziej przy sobie. Patronuję bliźniętom, lwom, pannom i strzelcom. I to jest, moi drodzy, taki minerał, który pozwala szybko działać, niezależnie od wszystkiego, co się dzieje dookoła. Pozwala zrozumieć siebie, pozwala zrozumieć swoje myśli, tak? Swoje ograniczenia. Przede wszystkim przezwycięża ograniczenia. Daje dużo opanowania. Ok? I trójeczka. Najpierw zobaczymy karty tarota. My tutaj mamy, co mamy? Ósemkę kielichów. Idź w swoją stronę w tym dniu. Idź w coś nowego, pozostaw to, co stare. To jest dzień, w którym możesz rozstać się z czymś, co było ci bardzo dobrze znane, ale w zamian za to będziesz mógł podążać w kierunku, który pozwoli ci poszukiwać nowych dróg działania. Czyli zwróć uwagę na nowe, zwróć uwagę na, pozostaw to, co ci znane. Rozejrzyj się dookoła i zobacz, może coś przykuje twoją uwagę, coś nieznanego, coś niepoznanego. Runa Manas. Wygląda ona tak. W czym ona może nam dzisiaj pomóc? W rozwoju duchowym. Pamiętajcie, że emocje to też pewnego rodzaju rozwój duchowy. Chroni nas przed wszelkimi negatywnymi wpływami energetycznymi. Czyli odgania tak jakby złe energie, tak? To jest taka potęga uziemienia. To jest potęga wzniesienia rąk ku wszechświatowi i realizacji swoich marzeń. To jest też wspaniałomyślność.
Czyli dobry <laughs> dzień też na to właśnie, żeby się rozejrzeć na czymś nowym. I wtedy coś wspaniałego, jakiś wspaniały pomysł może nam przyjść w tym dniu do głowy. Sprawdźmy afirmację. Jako człowiek podejmuję wszelkie związki i więzi społeczne i dzięki temu dobrze czuję się wśród innych ludzi. No i moi drodzy, został nam jeszcze kamień, bursztyn. Pięknie. Myślę, że bursztyn ma większość osób w swoim posiadaniu. I co ten bursztyn może, w czym on może nam pomóc, jeżeli będziemy go mieć przy sobie? On daje dużo stabilizacji, zarówno na poziomie domu, na poziomie emocji. To jest taki minerał, który daje pozytywne myśli i przyciąga pozytywne myśli, tak? To jest też słońce, czyli cieszmy się z każdego promienia, które w tym dniu <laughs> mogą się pojawić, chociaż z tym słońcem ostatnio to jest ciężko. To jest życzliwość, to jest radość. I patronuje osobom spod znaku bliźniąt, lwa lub panny, moi drodzy, ale oczywiście nie tylko, bo jeżeli wybraliście tą grupę kart, to również pomaga w tym dniu Wam. Ja Wam życzę wspaniałego dnia i wszystkiego dobrego.